W tym odcinku chciałam Wam pokazać moje nowości, które dostałam. Teraz w paczce oczywiście. Dzisiaj mam jakiś dobry nastrój, nie wiem, jak się świrnięta jestem. Tylko nie myślcie tak na poważnie, nie? A, jeszcze zanim zaczniemy ten filmik, to chciałam Wam się spytać, czy opłaca się zrobić yy, filmik mojego szczura i wstawić właśnie. Mam szczurka, no to piszcie w komentarzach i tak dalej, i tak dalej. No dobra, zaczynamy. Tu jest pani Aleksandra. To jest od skoków. Panienka. Ma takie jakby siwe włosy. Tutaj jest to blondynka, ale ma białe włosy. I takie szare oczy. Tutaj są różyczki, to jest klacz Haflinger i to jest Lucy. Mamy tak ochraniaczki i kaloszki cztery. A i do tego zestawu właśnie z tym takim super popręgiem, brązowym siodełkiem dodali czarny, czarne ogłowie. Nie wiem, tam uzda czy ogłowie, czy tam tranzelka. Tutaj mamy czarne siodło i czar... no od skokowego, no. Tutaj też jest od skokowego i tutaj mamy właśnie od tego zestawu tam rekreacyjnego, gdzie tam była ta pani tam z takim konikiem i to było coś w stylu, że dostałeś tam z koniem, no, ekskluzywnym. No ale co tam. Lucy jest chwilową moją klaczą do skoków. Nie wiem, póki nie dostanę jakiegoś super konia. O, oni tak na sobie wyglądają na oklaczu. No to tylko założę jeszcze o głowie. I to jakoś tak wygląda. Dobra, już zrobiłam, to już jest trzecia próba mojego filmiku. I to już chyba, no to już wstawię. No już wstawiłam, nie? Jak widać. To już mam gruszki i można żreć. No. Będę się podjadała. Pozwolicie, no. To jest fajne. Jeszcze raz chyba. Mm. Te chrupki są jakieś dziwne. Nie są takie, jak zawsze jadłam. No teraz pokażę Wam jej box. Tu jest jej box. Box Liona. A jeżeli chcecie, żebyśmy miała ten filmik ze szczurkiem, jak on wygląda i w ogóle, no to piszcie w komentarzach. Macie czas do świąt, bo w święta jeszcze mogę to nagrywać.
Jak już to ma być w święta do godziny piętnastej. Najbliższy odcinek nagram powiedzmy jutro, ale mogę sobie nagrać, no. Jak już sobie jutro nagram, no to, to będziecie, mam nadzieję, że trochę aktywności będzie. Bo ja w ogóle nie mam <laughs> prawie w ogóle aktywności, mam tylko chyba jedną lub dwie subskrypcje, nie wiem. Sama bym musiała to sobie sprawdzić. No i pamiętajcie, tutaj, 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 tutaj. No. I to są moje nowości. Dlatego to tak nazwałam, nowości Schleich. Groszki. <laughs> Wiem, ja jestem wariatką. A, no i teraz. Pozdrowienie dla jednej z najlepszych dla mnie youtuberek. Takich o szlejchach dla mnie to Kasia Biernat. No. Ją pozdrawiam. Jej też by się przydało trochę aktywności. W sumie no ma full aktywności, ale mi aktywność to już w ogóle. Dobra, to chyba już się dość nadziemdziałam. Pamiętajcie, tam aktywność, aktywność w ogóle. Dobra, to mój pies, ale no, wiecie, muszę kończyć, no. Hał, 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 hał. No, <laughs> no dobra, no to pa. Tak to wszystko, nie? To pa, paśka, Ola żegna was.